Witam. Dzisiaj będę chciał pokazać Wam, jak przy pomocy narzędzia do analizy danych Tableau wykonać operację grupowania elementów. Grupowanie może okazać się bardzo przydatne, jeżeli chcielibyśmy porównać ze sobą zbiór elementów do pozostałych. Na przygotowanej wcześniej analizie mamy kategorii, podkategorii produktowych posortowanych po wielkości sprzedaży. Będę chciał zebrać trzy najmniejsze elementy z kategorii Office Supplies i zgrupować je ze sobą. W tym celu po nazwach podkategorii, przytrzymując Ctrl, zaznaczę sobie te elementy. Następnie wybiorę z dymku opcji, wybiorę opcję Group Members. Proszę zauważyć, że wartości zostały scalone w jedno, dzięki czemu ja jestem w stanie porównać je do pozostałych. Możemy zmienić im nazwę, niech to będą Small Items. Te Small Items składają się z niczego innego jak z trzech podkategorii, które przed chwilką widzieliśmy. Co się wydarzyło pod spodem całej operacji? Tableau w międzyczasie, gdy klikałem ten spinacz, utworzyło nowy wymiar subcategory group. Oznaczyło to również spinaczem, gdzie dla mnie jest to informacja, że jest to grupa powstała na podstawie kolumny podkategorii. Jeżeli wciągnę sobie podkategorię na wizualizację, to widzę, że small items właśnie składają się z trzech wybranych wcześniej podkategorii. Jeżeli zbudowalibyśmy w tym momencie hierarchię, czyli moja hierarchia zawiera kategorię, grupę podkategorii i oryginalne pole podkategorii. Także w tym momencie, schodząc sobie po hierarchii, dostaję najpierw wartość zgrupowaną, small items, następnie oryginalne pole, kolumnę podkategorii. Grupowanie można wykonywać przy pomocy różnych wizualizacji w różnych momentach analizy. Tutaj widzieliśmy, że wybierałem elementy po nazwach, przytrzymując Ctrl. Powiem od razu, że przytrzymanie opcji Shift Zaznacza elementy od góry do dołu i również można je wtedy zgrupować wedle potrzeb. Jeżeli chcielibyśmy grupować z wizualizacji, możemy również zaznaczyć elementy, które chcielibyśmy, aby podległy zgrupowaniu, albo które chcielibyśmy zgrupować. W tym przypadku ja być może zaznaczę sobie najbardziej rentowne znowu podkategorie ze względu na profit. Na osi Y mam profit, na osi X mam sprzedaż. Zaznaczam te 6 najwyżej ocenionych ze względu na profit podkategorii i znowu naciskam opcję grupy. Co się wydarzyło? Tableau do wizualizacji dodało mi nowy element, który utworzyło znowu subcategory group, teraz 1, ze względu na to, że nazwa już wcześniej została zajęta. Teraz mam subcategory group 1. Wchodząc w edycję tej grupy, mogę zobaczyć, że Tableau zrobiło mi tak naprawdę dwie grupy, czyli wybrane przeze mnie elementy, całą resztę zgrupowało do innych, others. Wykonując grupowanie w ten sposób, właśnie tak się Tableau zachowa, czyli tworzy mi dwie grupy, elementy, które wybrałem i pozostałe. Jeżeli chciałbym, aby tylko te elementy zaznaczone zostały zgrupowane, reszta, żeby została tak jak było, muszę odznaczyć opcję Include Others, dzięki czemu wszystkie elementy, które nie należą do stworzonej jakiejkolwiek grupy, wracają jako oryginalne pola. OK. I w tym momencie mogę zobaczyć, że wyskakuje mi tutaj ten jeden element, który jest właśnie sumą wszystkich wcześniej wybranych podkategorii. Z takimi grupami możemy się bawić w różnoraki sposób. Tak jak wcześniej pokazałem, opcja spinacza z lewej strony na wartości metadanych mówi mi o tym, że to jest właśnie moja grupa. Także wchodząc w edycję, mogę tutaj ręcznie przydzielać elementy do już istniejących grup. Wciągam sobie machines do grupy, chairs do grupy, bądź tworzyć zupełnie nowe. W tym momencie już mam do wyboru dwie i mogę je sobie wciągnąć. W tym przypadku wygląda to całkiem schludnie, zgrabnie, bo tych elementów nie jest dużo. Jednakże jak możemy sobie pracować bądź stworzyć grupę z wartości czy z pola, gdzie po prostu elementów jest bardzo dużo. Weźmy sobie product name, prawy guzik, create i to jest trzeci sposób stworzenia grupy, czyli tak naprawdę wchodzę po prostu w opcję wybranego elementu prawy guzik myszy, idę do opcji Create i pod Create Calculated Field mam Group. Przejdźmy do Group. I otwiera mi się to samo okno, które widzieliśmy przed chwilą, przechodząc z edycji już grupy istniejącej, którą stworzyłem z wizualizacji. W tym momencie będę chciał zgrupować ze sobą wszystkie produkty zaczynające się na literę A. U dołu ekranu wpiszę A i ustawię, że pole powinno zaczynać się na tę literę. Find All, Tableau w tym momencie zaznacza mi wszystkie elementy, naciskam opcję Group i podajemy nazwę. Zwińmy sobie tę grupę i zobaczmy, że do tej grupy wpadły mi wszystkie produkty zaczynające się na literę A. Kolejne już na literę B, do niej się nie łapią. Zróbmy to samo z kolejną grupą produktów zaczynających się na literę B. Podaję literę B. Find members, starts with, find all. Group. Damy nazwę B. Czyli w tym momencie już mam stworzone dwie grupy i w ten sposób mogę znaleźć wszystkie elementy, które zawierają, zaczynają się bądź kończą w odpowiedni sposób i nie będzie trzeba do tego wykorzystywać bardziej złożonych funkcji typu if czy case. Po zaakceptowaniu trzecia już grupa pojawia się z lewej strony, dodając ją może w ten sposób do rows, widzę, że mam wartości A i B. Schodząc niżej, dodając produkty, jestem w stanie sprawdzić, czy faktycznie moje grupowanie zadziałało poprawnie.